Ohio, jestem Tosirko, a to jest gra Don't Starve Together. Dzisiaj zagramy sobie troszeczkę razem z Haerkiem i będzie to kilka różnych takich podejść. Może się coś uda, a może nie. Więc zaczynamy. Się przywitaj ładnie, bo nagrywam.
Hej, hej, z tej strony Haerka.
Okej, ja tam dogram początek, później sam tego tu nie przedstawiałem.
Mówisz?
Wszyscy już tam będą słyszeć. No, w sumie tak y, chciałem zrobić, żeby tam...
Powiedziałeś, przedstaw się ładnie. <laughs> Ho, ho. Co mam powiedzieć?
<laughs>
O. Dobra, ty już masz ten serwer włączony, czy jeszcze nie?
Tak, serwer działa, hasło jest to samo, co było.
Refresh.
Mm, może wezmę inną postać tym razem.
Czekaj, szukam. E, nie, to idzie w drugą stronę tym razem. No literko T, gdzie jesteś? Tu, okej. Okay. Hasło, o masakra.
Hasło o masakra. <laughs>
Chyba tak to szło. Tak.
Zdradziłeś wszystkim hasło.
Tak! I będą teraz wszyscy próbować do ciebie dostać z hasłem o Matko Boska.
Nie, o masakra.
O masakra, tak.
Ja tam popatrzyłem trochę na te mikrofony i tak doszedłem do wniosku, że chyba jednak G-Track.
G-Track?
Mhm. Ja go pierwotnie chciałem kupić już.
G-Track.
To dalej jest Samsung, dalej jest niby taki sam dobry jak ten tańszy, tylko że ma te pokrętła wszystkie.
No dobra. Jesteśmy i teraz pytanie, co dalej.
Koniec robocie. Tak, pierwsze co?
Nie wiem, gdzie wyląduję. Moje, moje.
Ja mam... Ja mam wiedzę jakby co.
Ach, udało ci się zabrać.
Nie po... I chyba nie potrzebuję żadnych tych urządzeń, żeby coś postawić.
Mówisz?
Yep.
Dobra, wracam na górę. Nie mam zaufania do tego świata. O, już indyk. Chyba, że co... O, ho, ho, może jednak.
O! No ładne miejsce może być.
To pytanie tylko, co w okolicy się znajdzie.
Wilków nie ma, to spokojnie. Nie znajdą się.
Tak, ale inne potwory są.
O, kupę już zrobił, <laughs> więc już można pozbierać.
<laughs> A myślę, że co robię? Przeciętni gracze zbierają patyki, krzesiwo, a ja schodzę i zbieram kupy na dzień dobry, no super.
Eee, myślałem, że drugi
E, dużo tych bawołów tutaj. Już mi się podoba.
No.
Ja chyba zostaję. Ty możesz wracać na górę, ja zostaję tutaj.
Ale, ale królików trochę mniej.
Króliki. Może gdzieś tu w okolicy jest jakiś większy spot z królikami.
A ty wiesz, że jesz inne żarcie?
E, ja jem chyba wszystko.
No tak, ale najlepiej takie z potworów.
Widzę jednego królika. <laughs> Widzę jednego królika, ja nie więcej.
Um, Okej. Jakby co, to pułapka stoi.
Tak, ale jeszcze nie wiem, czy tu będziemy się rozstawiać, bo na razie nic więcej nie widzę, chociaż nawozu mam już trochę.
Eee, Okej, zaraz to nic nie będziesz widział.
Okej, tu, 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 tu się rozstawiamy w okolicy. Może po prawej.
O, może być. Idę poszukać jakiegoś drzewa.
Tu mamy trochę, trochę nor mamy.
Póki jeszcze widać cokolwiek. Chyba indyka słyszę.
Tak, wyskoczył mi.
Ciekawe, ile tym razem przeżyjemy.
No, jak się rzucimy jutro na pająki, to zdecydowanie krótko. Przydałoby mi się krzesiwo.
Mówisz, że co, ognia nie rozpalisz?
Przydało mi się krzesiwo, żeby chociaż siekierkę zrobić, albo kilo.
No, mi też.
No, mam jeden. Jedną sztukę i nic więcej. Za chwilę noc.
Okej, mogę zrobić kill off. Mam kill off.
Oh my gosh!
WhatsApp.
Zaprowadzę cię jutro. A może ktoś kogoś ci przyprowadzę, a nie.
Okej.
Dobra. Dobra, wracam do ciebie. Wracam, wracamy tu jutro. Tylko trzeba się uzbroić.
Tak, przyprowadzisz mi tego. Enta, tak?
Jeszcze nie. Zresztą ty ostatnim razem przyprowadziłeś jednego. A właściwie to nawet nie przyprowadziłeś, tylko ganiałeś się z nim gdzieś.
Nie. Po połowie mapy i go spaliłem.
To ja potem zastanawiałem się, dlaczego cały las spalony. Jest ul, całkiem nieźle.
Dobra, gdzie ty mog-, o, tam jesteś.
Um, kamień, kamień. Będziemy stać na lepsze ognisko, jak zdążę.
Ja nawet drewna nie mam, także... Rip.
Co? Rip?
Rip. Noc nadchodzi.
W ostatniej chwili.
Właśnie widzę. Udało ci się dość nieźle.
Dobra, co tu miałem wrzucić?
Chyba psychika mi spada. Dość szybko.
Tak, pierwszego dnia. Super.
No, dość szybko mi spada. Muszę przyznać. Dość średnio mi się to podoba.
Eee, Okej. Zrobiłem nie to, co chciałem.
No to tam chyba jeszcze nie pójdziemy dzisiaj. A może. Aha, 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 aha.
Gdzieś masz, zbierałeś.
Wow, mam osiemnaście.
Okej.
Dobra, trzeba będzie wybudować mm, maszynę do nauki.
Ja tam bez maszyny mogę parę rzeczy postawić.
Jesteś w stanie mi zrobić jedną linę?
Linę?
Mam.
W której zakładce to było?
Refina. Taki diamencik.
Spoko, jedną ci zrobię.
Okej, dziękuję. Możemy iść walczyć. Ho, ho.
Masz.
No i tak potrzebuję. Aha, nie mogę teraz broni zrobić. A broń może zrobić. Włócznie. <laughs>
No jak oddasz tą linę i dwa patyki, to ci zrobię.
Help, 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 help. Okej.
I stój.
Idziemy. Patrz. Patrz, co znalazłem. Tom, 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 tom.
Zbieraj trawę.
Spoko, tu jest dość sporo tej trawy, także na jej brak nie będziemy cierpieć. Nawet nie trzeba będzie robić farmy.
Nawet nie.
Mówię, tej, tej trawy to jest masa, więc farmę trawy mamy z głowy.
Oglądałem trochę dzisiaj stream z e, Simsy. Nie, nie Simsy, tylko City Skyline.
Trodom, tom, trodom, tom, trodom, tom, tom.
Nowa gra w takim klimacie SimCity trochę. E,
<laughs> No właśnie, e.
<laughs> what, what the fuck?
O.
Serio?
Giń! Za bydlak. Ha, ha, ha.
I teraz pół godziny spędzone przy zbieraniu jagódek.
E, trzeba będzie wybudować namiot. On fajnie regeneruje życie. O nie, zbieraj szybciej, zbieraj szybciej.
<laughs> No bo indyk pozjada, tak?
Tak. Ale mamy za to farmę borówek.
I wiesz, teraz filmik na YouTubie. Pół godziny później
O nie, kolejny.
on cię nie lubi.
Widzę. Wracaj to. Wracaj! Jak cię dopadnę. Tam, tam, tam.
A widziałem fajne Blue Yeti też. Takie czarne całe.
A to może pro.
Nie, zwykłe. E, to były ślady zwierzęcia.
<laughs> Moje zadanie na dziś.
Okej. Poszedł za indykiem.
Go ubiję. Kiedyś.
Najlepszy był ten, co się zaciął na krzaku i nie uciekł.
O! Ubi ubity.
Pogratulować.
Ale mi jedno mięsko wpadło do wody. <laughs> Jezu, ile tu królików.
To, to skacz.
No, wątpię, żebym to przeżył. Tym bardziej, że woda mnie rani.
A, a no fakt, jesteś <laughs> robotem, więc nie, za, nie najlepsza opcja.
No. Skocz do wody, okej! <laughs> Wskrzesić mnie?
Nie, indyka wyślę po ciebie.
E, okej. Coś mi się zepsuło. No i oczywiście patyków nie mam. To są...
No ja mam jeden.
Hmm.
Dwa.
A, dobra. Dobra. Olać to. Robię siekierę.
O, domek świń widzę. A jak zwykle będę zbierać kamienie. Nie wiem po co. Hmm.
E, wiesz, że my trochę odeszliśmy od bazy?
<laughs> Ja nawet nie wiem, gdzie jest baza.
Ja też. Po prawej gdzieś w dół.
Myślę, że będę się chować tutaj całą noc. Ups, właśnie kilof mi poszedł.
Ja ścinam drzewo, bo jest mi potrzebne do, do zrobienia skrzyni.
No, drzewko by się przydało nie tylko tobie.
A w sumie to mogłeś grać tą postacią. Nie musiałbyś stawiać urządzeń i byś robił wszystko.
Mniej więcej, masz rację. No trudno, będę stawiać narzędzie, znaczy za chwilę wszystko.
Jak padniemy, to ci oddam tą postać.
Nie wiem, czy chcę grać nią. Lubię, jak wszystko jest wybudowane.
Ja wracam chyba w dobrym kierunku, bo tu trawę pozbieraliśmy.
Ja mam chyba rzekę po drodze. Także spoko.
To jest woda, więc to chyba trochę niżej było.
Tak, mam rzekę po drodze. I jej obejście zajmie mi chwilę.
O, tu jest ul. Dobra.
O kurde. <laughs>
O, moje drzewka trochę urosły.
No dobra. Jej obejście wydaje się kłopotliwe.
Znak mogę postawić jakiś są.
O kurde, to tam jest obozowisko? Mhm, spoko. Dzień drugi. Śmierć H R-ki. R I P.
O kurde! Trochę ciemno się robi.
<laughs> Nie, serio?
E, Okej.
To na razie zostawię sobie tu, to do farmy, tu,
Masz.
tu.
Poczytaj sobie. <laughs> You are here.
Coś tu jeszcze warczy w okolicy, no nie wierzę.
Kamienie powkładałem do skrzyni.
Okej. <laughs>
E, okej. Jezu.
Najlepszy początek. To co, zaczynamy jeszcze raz?
<laughs> No, zaczynamy.
Od nowa zaczniemy streama, znaczy nagrywanie. To było najszybsze. Ja powiedziałem, że drugiego dnia umrę.
Najszybsza... Najszybsza nasza śmierć.
<laughs> Moja. Eee, przeżyłeś dłużej. Okej.
Sobie będziesz. Dostaniesz tą postać, będziesz umiał wszystko zbudować.
Nie, nie, ja chyba wezmę co innego tym razem.
Dobra. To ja daję restart. Na razie.